A, przerywnik?
Masz jakąś bitwę?
Nie.
No
Twój wróg jesteś trudno został wyeliminowany. No i super.
No mówiłem, że gobliny już ten. No to Mordor tylko został. I teraz tak. Haldir i Boromir się cofają na górę przeznaczenia.
No.
W sumie Thranduil i ten, i Aragorn mogą kontynuować swój przemarsz. A my rzucamy się na... Na co się teraz rzuca?
Ekipa z Mrocznej Puszczy na Celduinę i dawaj Żelazne Wzgórze.
A bo chuj, wyjdźcie do Ereboru. Wszystko jedno. Dobra, czekaj. Dobra, Drakonie zostało mi 6 giga, ale liczę na to, że zdążymy.
Zdążymy. Dawaj.
Ile tak mniej więcej tur nam zostało?
Raz.
A, mogłem coś jeszcze zbudować, a chuj z tym.
Albo wiesz co, czekaj. Raz. Dwa, trzy. No trzy tury na pewno. Chyba tego nie...
No, a my się potem siłami Thranduila wbijemy potem na północ. Przez Mordor.
No dokładnie. Co?
No tak. No tak.
A no tak. No.
I osaczymy wroga.
Dawaj. Chyba, że wiesz, jak zrobimy?
No jak?
Wyślij może batalionik. Przecież nie no, bo to może być długie trochę. Wyślij może jakieś siły.
Już nic nie zrobię, bo zakończyłem turę.
A chuj z tym. Dobra.
No dobra, najwyżej przejmą... A nie, nie przejmą nam, bo jest tu forteca, więc chuj im na pizdę. No i będziemy musieli się cofnąć tylko...
To raz. To raz udesu.
Rashudesu? No dobra.
Co? Jeden Felbist.
No musimy raszować, bo mam 6 giga.
Nie cierpię tej mopy.
No jest strasznie chujowo. W ogóle woda w Mordorze. Skąd? Ja się pytam. Jakby była woda na pustyni, ja pierdolę. Ta sama sytuacja.
Czasem jest, tak.
No tak, ale czasem, a nie takie wielkie, jebitne jezioro.
No to jeziorko jeszcze zrozumiem, ale...
Dobra.
Ja lecę na zachód, na wschód, na wschód, ty na zachód.
Dobra. Men of the West, go to the West. Taki wierszyk wymyśliłem.
Znając szczęście są na północ od nas i pewnie już ma armadę statków.
No kurwa, na pewno. Pewnie są na północ. No chyba, żeby jednak nie. Dobra, lecę.
Dobra. Dobra, już zostawcie ich. Dwóch już.
Rozpierdolujmy ich, zanim zdążą wypowiedzieć Felbeast. Builder, człowieku. Builder.
Nie zostawię farmy.
A kto ich potem musi ganiać?
No ty masz Rohirrimów, to jest twoja rola.
No kurwa.
Ja w poprzednich sezonach to robiłem, nie marudź. Nawet nie zdążył we mnie wlecieć. Ale krzyknąć zdążył, kurwa mać.
A drugi builder, przepraszam, no co ty tam stoi? Gdzie ty biegniesz?
Krzyknął. Krzyknął.
To weźmy od krzyku.
Dobra. Dobra, drakonie, tasujemy. Chodźmy, potasujmy te gówno. Czy jak to tam było?
No.
Czekaj, ja muszę się tutaj chwilę pobronić, bo już zaczęli mnie atakować dosyć bezczelnie.
No ale cię poatakowali, no naprawdę.
No wolę, żeby mnie orkowie nie bili po twarzy.
Ja wiem, czy ci to coś zrobi wielkiego.
No, nie mam pancerza, przypominam. Prędzej czy później by mi zdjęli.
Byłem u twojego chirurga plastycznego. On twierdził to samo, tam już się niewiele da pogorszyć, także no.
No, prawie 3 minuty. Dobra. Dawaj, tasujemy to gówno. Bierz se ten Mordor, na chuj mi on.
No. No i zajęliśmy Mordor. Tylko trochę irytujące jest to, że jak się ten region ten, to tak schodzi.
Dobra. Haldir i Boromir wracają na czarną bramę. Niepotrzebnie tam szli.
No to właśnie o to mi chodziło, no.
Właściwie nie wiem, po jak się po chuja się rozbudowuje, ale to tak dla przyzwoitości. To co?
Czekaj chwilę.
Dobra, to Elrond tam zostaje. Zostajemy tam.
Dobra.
Dobra, Boromir idź do brata.
Elrond gdzie leci?
Nie no, stoją tam.
A może zaatakujmy ich od razu. Przecież się co... A.
Albo nie, na Celduinę dawaj. Dawaj na Celduinę, żelazne wzgórze obstawmy. Na wszelki wypadek, a potem się wpierdolimy na Dagorlad. Ten Dagorlad. Jak mi się przypomina ta mapa. Swoją drogą, to tutaj stoczono największą bitwę drugiej ery pomiędzy siłami Saurona i Armią Ostatniego Sojuszu.
Zimny pot, nie?
I tutaj się skończy dzisiaj, i tutaj się skończy trzecia era, ciekawostka. Dobra, dawaj. O jebany. Na Celduinę się.
Dobra. A nie, nie możemy ich raszować. Czy możemy ich zraszować?
O kurwa. Może zrobimy kontrę.
Kurde, nie ustawiłem głównych sił. Mam nadzieję, że siły Elronda się ustawiły, bo jak nie, to trochę przypał.
Nie no, to są tylko siły, bohater i garnizonówki zawsze wchodzą w pierwszym także
A, dobra, to luz. Może tu Arwenę zobaczymy. Nie pamiętam w sumie, gdzie ją dałem.
nie się widzieliśmy.
Może zobaczymy Czubakę.
Gdzie kurwa jestem? Aha.
Nie wiem.
Raszujemy. Może jednak raszujemy.
A mieliśmy inny plan?
Nie? Ja teraz nie wiem, gdzie raszować.
No to na pałę strzel.
Dobra. O! Są tutaj!
<laughs>
<laughs> Padł rekord.
To jest rekord!
Dobra. 30, przebijcie to. 32 sekundy.
O Boże święty. Prosto na mnie się wbili.
Myśmy chyba już jednak mieli taką sytuację, ale nie pamiętam.
Nie, no mieliśmy podobną, ale to minutę nam zajęło, jak się wydropili obok nas.
Nie no, wcześniej, poprzedni sezon któryś chyba. Dobra. <laughs>
Debile.
Dobra, co następne?
Ruchun!
Dobra, to na wszelki wypadek już zasejwuję, tak dla zasady. Ale faktycznie to jest chyba najdłużej trwający nasz sezon, bo bardzo dużo tych save'ów mamy.
To my to mamy Felpista. Czy ja wiem, no na pewno długo, dużo tur, ale w odcinkach to ciężko powiedzieć. Szczególnie, że tak raszujemy.
Drakonie, mam pomysł. Raszujemy. Nie no, ale powiem ci, Thranduil z tymi łucznikami z Mrocznej Puszczy to jest siła nie do zatrzymania po prostu. Jezus Maria, to jest ten pierdolony labirynt.
Kurwa.
Finał pierwszego sezonu, pamiętasz?
To to było?
Tak.
A. A faktycznie, dobra.
To jak gdzie... Nie, chuj wie gdzie on... Dobra. A, nie moce, nie moce. Moce to...
Zawsze to się respi na brzegach, także.
Tyk, cyk. To ja idę na północ, ty idź na wschód, na zachód.
Dobra. Jeszcze Aragog.
Myślę, że już możemy się rozdzielać.
Nawet jak coś stracimy, to tam już.
Tam już chuj.
Ile masz punktów mocy?
Kurwa. W chuj. Builder. Nie lubię tej sytuacji, jak builder mi się zaznacza w wojsku.
Ile masz punktów?
124.
No to ja też. Super. Jest równo.
A gówno nieporówno.
A, znalazłeś już go.
Tak. Ale możemy, mogą to być zabudowania startowe, może być gdzieś kompletnie indziej. Więc idź z tym planem, idź tam na zachód. Chociaż ja podejrzewam, że pewnie jest na północy.
Czekaj, troll mi się wyrwał.
Najdalej od nas. I
Problem jest, problem.
uważaj na trole, które tu się kręcą.
Co ty powiesz?
Dobra, mamy fart czy nie mamy fart?
Czy to jest ten moment, ta?
Czy nie?
Łucznicy z Mrocznej Puszczy tasują gówno.
<laughs> No właśnie mieli rozmowę kwalifikacji.
Kto wymyślał te teksty?
No, my z bratem nieźle tasujemy te gówno. <laughs> Po prostu jak to usłyszałem, to jebłem.
No. Przepraszam bardzo, no kto wymyślił, kto wymyślił ten tekst i kto się pod tym podpisał?
Przy czym po angielsku to ten tekst wcale się za bardzo aż tak nie różni pod tym względem.
Dobra, nie gadaj, tylko tasuj to gówno. Co, Sweet mówił tam let's shuffle this shit?
Sort this shit out, czy coś w tym stylu, no ale wychodzi na to samo. Po angielsku to bym powiedział, że pracują w sortowni gówna, czy coś, no nie wiem, no. O, znalazłem kolejny tych.
No ja muszę te trolle powypierdalać. Bo je będą denerwować. Czyli są chyba tam, gdzie ty poszedłeś.
Jak coś z zyskiem?
Zyskiem? Mam półtora, mam dwa kafle.
Kurwa.
Pewnie ci builderzy się zdążyli porozpierdalać po całej mapie.
A niekoniecznie, jest tu jeden. Dobra, jeden z bani.
To jeszcze drugi.
Jest drugi.
To bierz go.
Arr. Jest coś jeszcze do zjebania. O, jest, widzę jamę troli. Orków.
Ja ma troli, czytaj Rosja.
Sprawdź skrzynkę pocztową, jak coś, dobra? Czy tam nie dostajesz maila z dziwnymi znaczkami od PGB?
Nie dostałem nową partię gówna do potasowania.
Wziął. No dobra.
Dobra, zostały mi 4 giga. Czy wystarczy mi tyle, żeby ten...
A czy cztery?
No.
A nie, no to spoko. Zakończ fazę. No. <laughs>
Dobra. Szybki...
Która armia... Dobra, która armia ma dokonać dobra, która ma dokonać ostatecznego rozpierdolu?
Thranduil?
Ja bym poprosił Haldira na martwe bagna. Dawaj, nie, ja bym poprosił Elrond. A dobra, to ja wezmę Theodena w takim razie.
Wszyscy lecą.
Ale kto idzie ale kto jako pierwszy, mimo wszystko. No dobra.
To się zobaczy.
Dobra, sortujmy to gówno i do roboty.
Shit!
Co?
Zapomnieliśmy przekierować oddziałów na ten Mroczną Puszczę, ale na szczęście on nie był zainteresowany atakiem.
Faktycznie. <laughs> Byłoby wesoło.
Dobra.
Dobra.
No to ja w takim razie Thranduil czy... Chcesz Thranduila czy Elronda na pierwszy ogień?
Ja biorę Theodena, ja robię epicką szarżę.
No ja biorę Thranduila, bo on się sprawdza nieźle z tymi swoimi łucznikami.
No.
A zwłaszcza, że tu jest Witch King, no to się przyda.
A, no fakt.
To są same felbi, chyba że to felbista na start. Dobra, gdzie oni się mogą kitrać?
Pewnie na przeciwległym rogu. Albo obok nas są.
Nie, słychać? Nie, nie słychać, nie ma pytań. Oj! A, w gobliny się jebałem, dobra. Zawsze mi się pierdol. No dobra.
Dobra, to ja sprawdzę. Ja idę na południe.
Budujmy się może, co?
No ja się buduję.
Gdzie ty jesteś?
Na południe od ciebie.
Ha. Dobra. To
Dobra, no to ja tu na gobliny się wjebałem, to już zrobię z nimi porządek, skoro już tu jestem. Dobra.
jak się wpieprzę na felbista, będzie trochę tak no pechowo. Ale myślę, że sobie poradzę. Mam Eomera na 10 z tą włócznią, to on zrobi rozpiś.
Trzeba jest smokę, jego też lepiej się pozbyć. Zawczasu.
Ale czekajcie, stop. Chyba mogę wam pierdolnąć jakąś przemowę, żeby zwiększyć wasz poziom expa. No i gotowe.
No i po smoku. Thranduil, zapierdalaj. Po to. Szybko. Chociaż Thranduil szybko popierdala tymi nóż.
O! Są na południe od ciebie.
Widzę.
Ja to chyba widzisz. No właśnie. Ale zdążył cię pufnąć.
No nic się nie stało.
Dobra. To ty się nimi zajmij, ja tam wyślę już. Ja ich minę.
O, dobra, to już odrobinę bolało.
Uła.
Dobra, ja będę miał straty, ale teraz to już chuj.
Teraz to se możecie.
W sumie nie wiem, czy mam straty. Dobra, znalazłem zabudowania wroga.
Dawaj, czas przygotować.
Dobra, pozbędę się namiotu, bo on dla ciebie będzie tutaj najbardziej problematyczny.
Co ty? Forteca tu jest. Też fakt. Ja biorę fortecę. Chwalebna szarża i lejemy ich.
Lejemy ich po pysku.
Ty to widzisz?
No widzę, zaraz nie będzie tej fortecy. No i chuj.
Nawet nie zdążyłeś dokończyć zdania. I 2000 za nią dostałem od Eomera. Ładnie.
Ty, ja dalej mam 4 oddziały, czyli nic nie straciłem po tym starciu. Chuj im na pizdę.
Kurwa.
Tyle powiem.
No.
Na północy jest builder.
Dobra. To dawaj go.
Idź szukaj następnego. Ja już go wezmę.
Jest.
Co to tak stoi? Ej, no co tak stoicie?
Błąd synchronizacji. A, ja dobiłem, ja dobiłem.
Z daleka to każdy umie, to każdy może. Tylko robić nie ma komu.
Ręką. Dobra.
No zaraz to chwalebne.
A wezmę sobie, czemu nie.
Jakąś fazę. No.
No i wygraliśmy. A mroczne bagna należą do mnie.
A weź.
O, ogniki.
Wiecie, jak się będzie kosztowało, żeby je osuszyć?
Dobra, statystyki czytamy.
Dobra, a faktycznie najważniejsze. Najważniejsze 29 tur. Wyrobiliśmy się w 30 turach.
No to chyba najdłuższy sezon.
Ciekawe, bo jak graliśmy na dwóch przeciwników, to zawsze nam wychodziły za 20 tur, nie?
No tak, no.
10 tur na jednego typa.
Ale więcej mieliśmy chyba przegranych.
Dobra.
Dobra, poczekaj chwilę.
Dobra.
Ja muszę coś sobie szybko wyjąć na prędkości.
Mrówki?
Nie. Liquid. Dobra. Długość rozrywki w czasie... To weź ty tam sobie przesuń na ten... Albo nie, ja przesunę na... A, czyli będzie przesuwania trochę. Dobra.
No.
To generalnie ja się utrzymałem 9 godzin 30 minut. Drakon pewnie to samo, zapewne.
No. Znaczy to nie wiem, jak to jest liczone, także możemy to olać.
Ale, uwaga, Mordor utrzymał się najdłużej z pokonanych.
To akurat chyba wszyscy wiedzą.
4,32 minuty. Isengard 4,22 minuty. I Gobliny 4 godziny i 35 minut.
Dziwnie to było liczone, mam wrażenie.
Znaczy się generalnie mam wrażenie, że chyba w tej sesji wszyscy polecieli, nie?
No nic.
Dobra, czas w żyjącym świecie 2, 2...
No to. Nie wiem, jak to jest liczone.
Dobra, te, no to olewamy.
Zniesione budynki, to jeszcze od tego momentu może.
Dobra, rozegrane... Znaczy jeszcze rozegrane tury. 29, Mordor 29, Isengard 21, Gobliny 30, 26.
Czyli po goblinach właściwie skoczyliśmy Mordor w 3 tury, no dobra. Zniesione budynki w RTS-ie.
Drakonie? Ja wzniosłem 613.
528, no to...
Jakim cudem? Ty miałeś więcej do budynków do budowania. Ja w sumie...
Ciekawe, nie?
A nie, bo ja czasami się bawiłem w jakieś zwierciadełka Galadrieli, to może dlatego. Mordor wzniósł 270...
O, najgorzej pod tym względem wypada właściwie Mordor ex aequo z goblinami, ciekawe, nie?
No. I 293 Isengard. Stracone budynki w czasie rzeczywistym 91.
77. H.
Mordor, no.
227 Mordor. No to...
Dobra, to ty czytaj Mordor, a ja czytam jeszcze Isengard i Gobliny. I tak będzie najwygodniej, bo teraz nie będę musiał się przeklikiwać.
No dobra. No dobra.
Stracone budynki na mapie świata 6.
2.
Mordor.
8.
Isengard i Gobliny 4. Ciekawe. Zniszczone budynki w trybie RTS 412 i mam tutaj najwięcej.
Czekaj. A dobra. Nie, 313. 71 dla Mordoru.
76 dla Isengardu i 61 dla Goblinów.
Zniszczone budynki na mapie świata. 9. Mistrzu.
7. Mordor.
0. 0.
Isengard 5 i Gobliny 3. Czyli co?
No to Isengard ładnie.
Czyli AI też może nadbudowywać sobie budynki.
Ciekawe, nie?
Zbudowane fortece 3.
3. Mordor 4.
1 dla 1 Isengard i 4 gobliny. Zbudowane gospodarstwa 17.
Nie, nieźle. 21.
No, a Mordor?
A, 15. Mordor.
No i Isengard oraz gobliny 4. Nie są zbyt gospodarcze.
Znaczy, na koniec chyba zacząłem wszędzie budować jak leci, nie?
Zbudowane zbrojownie 5.
9. Się uzbroiłem. Mordor 6. Przegolinili cię, haha.
No i Isengard 6 i gobliny 2. 2. Zbudowane koszary 9.
Zbudowane koszary? 6. Ale Mordor wygrał 12.
Nie. A nie, Isengard też ma 12. I gobliny 11. Stworzone jednostki 2141.
Ciekawe. 3056.
A ty?
Mordor, no to chyba nikogo nie dziwi, że ma najwięcej.
A Mordor.
8119.
No to Isengard ma 4 i 4, 6, 6, 0 prawie że.
3.
Jednej zabrakło. I trudna 5821. Stracone jednostki 1744.
Co my tak mało produkowaliśmy? 3316. 3316. Zgadnij, kto ma najwięcej straconych. No Mordor.
Ile?
9097.
Isengard, no to Isengard jest jest 5335 i gobliny 6462. Dwie.
To jest, chyba można się było spodziewać. Stosunek zabitych straconych.
602.
307. 018.
Mordor.
No.
Isengard 0,34, Gobliny 0,23. Stracone...
Isengard najlepiej tu wypada.
O, tu jestem mistrzem chyba. Stracone jednostki w trybie Autoresolve'a 6.
0. No Mordor też.
No i Isengard i Gobliny też. Bo to mi się wbili mi się na moje tereny.
Zabite jednostki w czasie rzeczywistym.
10 498.
Aż kurwa.
Ile masz?
10 169.
Mordor?
Daleko nie wiem. 1629.
Isengard 1800, Gobliny 1500. Plus 10.
No Isengard wygrał tutaj. Zabite jednostki 0.
0.
0.
Isengard 3 i Gobliny 3. Chuj im na pizdę.
Zwycięskie bitwy w czasie rzeczywistym.
52.
No ja tyle samo, bo razem wszystko praktycznie.
No.
0. A nie, jedną wygrali.
I Isengard wygrał dwie, a Gobliny jedną.
<laughs> Przegrane w czasie rzeczywistym.
Przegrane
No my po 3.
3. Mordor.
Minhiriad zapewne, tam chyba wtedy Gondor i co jeszcze było?
No i coś tam jeszcze.
I chyba jak tam się przez Minhiriad wpieprzyli na początku gdzieś, któraś z tamtych.
A, no może.
Dobra, stosunek wygranych, przegranych, no tutaj...
Czekaj, czekaj, a Mordor ile przegrał?
A, 25.
Isengard 22 i 2 i Gobliny 25. Stosunek wygranych przegranych bitew w czasie rzeczywistym 17-3-3.
Nie wiem, czy to ma znaczenie. 17, 3, 3, 0, 0, 4 dla Mordoru.
0-0-9 dla Isengardu i 0-0-4 dla Goblinów.
Czekam na 0, 0, 7.
Zwycięskie bitwy w Autoresolve 0.
0, 0, 0.
Mordor. No to Isengard i Gobliny po 3. Przegrane bitwy na Autoresolve, no to odwrotnie po prostu będzie.
Przegrane.
Po 3 i reszta 0.
No, 0, 0.
Na Autoresolve to kurwa każdy potrafi.
No.
Podbite terytoria
No. Ale w RTS-ie nie ma, to nie ma komu.
22.
24. Ha.
Mordor.
15, ale podbite. A nie, dobra.
Isengard 13 i Gobliny 9.
15.
Stracone terytoria 4.
Gobliny w ogóle coś jakoś tak strasznie się słabo rozwinęły.
No ja mam stracone terytoria 4.
Czuję jako ostatnie, nie? 4. Tu się rozłożyliśmy.
Mordor?
15 dla Mordoru i to jest rekord.
Goblin 3, Goblin 13 i Gobliny 9.
Podbit
Podbite regiony 6.
5.
2.
No i Isengard i gobliny po jednym mają. Stracone regiony, ja mam jeden.
Ja też.
No i Mordor?
Mordor ma 2.
<laughs> No to gobliny, Isengard po jednym. No i to tyle.
No i tyle. No to kontynuuj.
No dobra.
Wracamy do lobby. Po raz ostatni w tym sezonie.
No i koniec.
Bye.
To jest zarówno koniec szóstego sezonu, jak i koniec rozgrywek na standardowej wersji Bitwy o Śródziemie 2. Aczkolwiek nie ukrywam, że być może kiedyś wrócimy, ale jak już wspominałem, siódmy sezon będzie na dodatku, czyli Witch Kingu.
Chyba że kiedyś wrócimy, ale... No i będzie co o czym opowiadać, bo to tamta wojna o pierścień dosyć mocno się różni. Co już chyba kiedyś rozpowiadałem.
No i kto wie... No dobra, no to... Ale generalnie jeśli chodzi o szczegóły siódmego sezonu, to już za 2 tygodnie. O ile nam Witch King nie będzie sprawiał problemów, bo też tak się może okazać.
No dokładnie.
Tam to dopiero Czarnoksięstwo Morgulu będzie, co druga bitwa błąd synchronizacji.
Co nie? Będziemy walczyć za... A to się... A w sumie nie walczyć z Angmarem.
Nie, my jeszcze ustalimy sobie zasady. Podejrzewam, ja mam taki póki co plan, że po prostu to będzie to samo co w pierwszym sezonie, tylko że na nowej właśnie grze.
No.
A póki co to by było na tyle. Tak więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.
Dracon też mu życzy wszystkim widzom miłego wieczoru, bo oczywiście nie dało się pożegnać. Tylko muszę to wszystko sam załatwić.
I cześć.
Cyk.